Witajcie, witajcie. Przed Wami recenzja książeczki pani Alison Ragsdale. Jest to Kochana córeczka od wydawnictwa Filia. I słuchajcie, co mogę powiedzieć, to to, że to bardzo niepokojąca książka. Od samego początku zostawiła we mnie strach i taką niepewność, że no, z cudownych planów wyjdą tutaj nie tylko nici, ale i naprawdę prawdziwa katastrofa. Wiecie, zanim jednak przejdę do treści, chciałam Wam powiedzieć, że książka ma bardzo dobrze wykreowanych bohaterów. <clears throat> Każdy z nich jest inny, mają odmienne podejście do życia, są bardzo tajemniczy i nigdy nie zdradzają wszystkich emocji do końca. Prześliczne porównania, które choć grozą pisane, przywoływały na myśl coś dobrego i ciepłego. Barwny styl i sytuacje, które zawsze sugerowały, że to jednak jeszcze nie koniec. Najgorsze dopiero nadejdzie. Wiecie, książka ma nieco mniejszy druczek, który nie jest istotny w obliczu bardzo wciągającej historii. Na dodatek nie potrafiłam w ogóle jej przewidzieć, no nawet nie chciałam o niej myśleć, byleby tylko nie rozpraszać się w czytaniu. Słuchajcie, jest to powieść psychologiczna, dlatego od samego początku sieje naprawdę spory niepokój. Praktycznie im dalej czytamy, tym ten niepokój się ciągle wzmaga. Wstrząśnie wami bardziej niż trzęsienie ziemi. Po jej skończeniu już nic nie będzie takie same. Wiecie co, nie polecam wam czytać tych wieczorami, bo chwilami naprawdę bałam się usnąć. Serce za mocno po prostu mi pikało. A teraz może coś o treści. A więc tak, wyobraźcie sobie naprawdę szczęśliwe małżeństwo, gdzie po opisach aż robi wam się milutko i cieplutko. Mają ukochaną córeczkę, która jest urocza do pewnego momentu. Od jakiegoś czasu matka bacznie ją obserwuje, gdyż nie tylko czuje, ale i widzi, że dzieje się z nią coś złego. Wiecie, bywa, że ona przestaje w jednym miejscu i patrzy. Następnie zwolna przekrzywia swoją głowę na bok. Czasami potyka się o różne rzeczy i robi się przy tym bardzo zmieszana. Wiecie, to było mega mroczne i straszne. Od tej pory miałam naprawdę wielką gulę w gardle. Bo to nie chodziło tylko o taki strach, że sam wygląd był straszny, chociaż to też, ale o to wszystko, co się właśnie z nią działo. Żeby to zrozumieć, to naprawdę trzeba to przeczytać. Wiecie, rodzice po diagnozie starają się pokazać jej cudowne miejsca na świecie. No, jednak nieszczęścia oczywiście nie powiedziały ostatniego zdania. A im bliżej końca, tym bardziej cierpimy wraz z bohaterami. Co mogę powiedzieć, to tyle, że ta książka wami wstrząśnie. Będziecie płakać i bać się jednocześnie. Wzruszenie zmiesza się z rozpaczą, tęsknota z tym, co już nigdy nie wróci.
Po jej skończeniu stwierdziłam, że bardzo mocno kocham swoje dzieci i że zrobiłabym dla nich wszystko. Naprawdę bardzo wstrząsająca książka. Mega. Nawet nie tyle straszna, że wiecie, że jakieś tam duchy czy dziwne sytuacje, choć to też, ale o tyle straszna, że tak mocno prawdziwa, to całe cierpienie, kiedy oni się dowiadują, że ona jest chora, że ta choroba jest naprawdę rzadka, że po prostu każdego dnia ją tracą. To jest coś strasznego. Nawet nie chciałam sobie tego w ogóle wyobrażać, dlatego czytałam, czytałam, mówię, tylko nie myśl, tylko nie myśl. Była noc, mówię nie, muszę ją odłożyć, bo po prostu nie mogę, no nie zasnę, no. Mega, mega dzieło. Bardzo, bardzo Wam ją polecam. Pa, pa, pa.